Witamy wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej odsłonie cotygodniowych newsów. Z tej strony Wixer i zapraszam do wysłuchania kolejnego wydania. W ramach przypomnienia, newsy są efektem pracy kooperacji studia filmowego four Life oraz redakcji four Life News. Poprzednie wydania naszych prac spotkały się z bardzo pozytywnym efektem. Cieszymy się, że Wam się to podoba. A w dzisiejszym wydaniu usłyszycie o praca nad kurierem, nowy asortyment u cygana, zamknięta praca farmera, imigranci, parkometry, serwerowe karaoke. Aktualnie na serwerze trwają prace nad kurierem. W ostatniej aktualizacji statusu administratora Erkon, jak i właściciela serwera Zbyka, pojawił się spoiler na temat dodania wyższych stopni prac kuriera. Poziomy prawdopodobnie będą działały na takiej samej zasadzie jak w lawetach. Będą potrzebne life pointsy oraz dostarczone kursy, aby przejść na następny stopień. Ładowność naszego dostawczaka także będzie zależała od tego, który mamy poziom. W minionym weekendzie na serwerze został zaktualizowany asortyment u cygana w Bayside Marina. Jak możecie zauważyć, chętnych do zakupu aut nie brakowało, a z każdą chwilą przybywało ich coraz więcej. Ostatnimi czasy na serwerze została zamknięta praca farmera. Jeszcze nie mamy dokładnych informacji co do tego. Nasze przypuszczenia są takie, że prawdopodobnie zostanie ona zaktualizowana lub odświeżona. Kto wie, może i się całkowicie zmieni. W ostatnim czasie wiele działo się w San Andreas. Tymczasem udało nam się dotrzeć do jednej z plaż w Los Santos, gdzie doszło do wkroczenia imigrantów do miasta. Na szczęście nic poważnego się nie stało, a policja w ekspresowym tempie zajęła się uciekinierami. Czekamy na decyzję władz San Andreas oraz policji na temat imigrantów. Ostatnio na serwerze zostały dodane nowe parkometry, które znajdują się w głównych miastach, w którym stoi dużo aut. Takimi miejscami są między innymi praca lawet w Las Venturas na Vinewood Estates oraz Los Santos, Spawn Los Santos Commerce oraz Spawn Las Venturas Red Sands West. Dzięki temu rozwiązaniu nie brakuje teraz miejsc dla żadnego auta. pierwszego maja odbyło się czwartkowe karaoke. Wszystkim uczestnikom gratulujemy zajętego miejsca. Szczególne podziękowania należą się organizatorom oraz szanownym jury.
Na karaoke triumfowała Martina, która zajęła pierwsze miejsce na podium z wynikiem trzydzieści dziewięć na czterdzieści punktów. Natomiast drugie miejsce należy do gracza Ferdel tysiąc sto jedenaście, który uzyskał wynik trzydzieści na czterdzieści punktów. W końcu przyszedł czas na ostatnie miejsce podium, na którym stanął Akris z wynikiem dwadzieścia dziewięć na czterdzieści punktów. Na tym evencie została także przewidziana nagroda publiczności, którą zgarnęła Martina. Łącznie jej wygrana wynosiła dwieście tysięcy złotych. Każdy uczestnik wykazał się czymś wyjątkowym oraz zgarnął dwa tysiące złotych nagrody pocieszenia. Wszystkim uczestnikom serdecznie gratulujemy oraz życzymy dalszych osiągnięć na serwerze. To tyle w dzisiejszych wiadomościach. Dziękuję za wysłuchanie. Mówił dla Was oczywiście Wixer, a to było kolejne wydanie San Andreas News.